Krzysztof Dęga, witam i zapraszam na dzisiejsze spotkanie, a dzisiaj ponownie u nas pani Renata z Berlina, która opowie o naprawdę ciekawych rzeczach, opowie o dobrych myślach, o orakelu Brygidy i o zawierzeniu siebie w opiece Jezusa. Zatem już w tej chwili idziemy do pani Renaty. Pani Renato, witam serdecznie. Jak to jest z tymi dobrymi myślami i ich mocą?
Witam również serdecznie. Zdarzyła się taka historia. Chciałabym tutaj zaznaczyć, że wszystkie historie, które opowiadam, są prawdziwe. Nie ma zmyślonych. Zdarzyła się około dwa tysiące piątego roku historia taka. Zadzwoniła moja przyjaciółka. Poprosiła mnie o chwilę rozmowy, że jest starsza ode mnie i że ma wielki problem. Tego nikt nie wiedział z mojego otoczenia. Jej wnusio wypadł przez okno i bardzo poważnie uszkodził sobie głowę, czaszkę. W związku z tym po usunięciu uszkodzonych kości musiał, miał, inaczej mówiąc, mózg miał na wierzchu, widać było, jak mózg pracuje i dla jego własnej ochrony, żeby się nic tragicznego nie wydarzyło, przez lata do dziewiątego roku życia miał nosić hełm.
A to on wtedy ile miał?
Trzy i pół.
Trzy i pół. O to.
Trzy i pół.
Mhm.
Dzisiaj już ma osiemnaście lat, także już jest okej. I chciałam powiedzieć i poprosiłam jej, pomóż Renata, ja cię bardzo proszę, pomóż. Ja sama, mój zięć, konamy z rozpaczy, widząc jak to dzieciątko męczy się z tym hełmem w nocy, w dzień, bawiąc się w przedszkolu, bo chodził do przedszkola z tym hełmem. Je, myje się wszystko z hełmem i że mój zięć tego psychicznie nie wytrzyma. Więc umówiłam się, jak zawsze w takich przypadkach, zapytałam się, kiedy idą spać, kiedy ostatni domownik śpi i wtedy obie siadłyśmy sobie i każda w swoim pomieszczeniu zajęłyśmy się dobrymi myślami o tym dzieciątku i o rodzicach. Bo babcia też była zainteresowana tym, nie?
Mhm.
Ale mówię szczególnie o rodzicach.
Jak to wyglądało?
Po prostu tak jak teraz z panem rozmawiam, tak samo dobre myśli przekazywałam. Prosiłam duchowy świat o pomoc w tym przypadku, że rodzice są już bardzo zmęczeni sytuacją i żeby ta operacja ma być dopiero kiedy mózg podobno przestanie rosnąć, czyli gdzieś tam około dziewiątego roku.
To by było bardzo długo jeszcze i bardzo dużo męcza-, męczarni. I po prostu tymi dobrymi myślami zakończyłyśmy z prośbą o pomoc.
Długo to trwało, te, to, to właśnie spotkanie z tymi dobrymi myślami?
No,
To było przez całą noc, przez wieczór, w ciągu dnia?
dzisiaj tego... Nie, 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 nie. To trwało może z pięć minut, sześć minut, może siedem.
Mhm.
Na zegarek nie patrzyłyśmy, tylko myśmy byli umówieni o jedenastej na przykład, nie? Że wtedy już wszyscy domownicy śpią i wtedy można zadziałać, czyli życie codzienne nie przeszkadza w przekazywaniu tej dobrej energii.
Mhm.
Nie, bo wtedy już człowiek jest bezwolny, a dobrą energię można zawsze przekazywać.
Mhm.
Taka jest zasada.
Mhm.
I y, minął jakiś czas, któregoś dnia dzwoni do mnie moja przyjaciółka, rzadko się zdzwaniamy, ale dalej jesteśmy przyjaciółkami. I mówi, proszę cię usiądź. Dlaczego? Wyobraź sobie, że Timo już jest po operacji. Jak to po operacji? Przecież on miał jeszcze parę lat chodzić. I tak duchowy świat to załatwił, że zachorowała dziewczynka, córka tego państwa.
Pomógł.
I poszli z dziewczynką, a nie mieli co zrobić z Timo, wzięli go ze sobą. I pani doktor, która z innego miasta została ściągnięta do Berlina, która była pediatrą, która zajmowała się podobnymi przypadkami, zaintrygował ją ten Timo.
Mhm.
Nie ta dziewczynka, która miała jakieś tam przeziębienie, tylko ten Timo. I zapytała się, co się dzieje. Po wywiadzie powiedziała, my tam, gdzie ona była, robimy od lat takie operacje.
Proszę.
Jeden telefon i było po operacji.
Niesamowita historia.
Ten chłopiec, ten chłopiec ma osiemnaście lat dzisiaj, bierze tylko przeciw epilepsji, delikatnej epilepsji tabletki. To jest wszystko. Nie ma żadnych upadków.
I duchowy świat tutaj pomógł.
Tak, w stu procentach pomógł, bo nie było innej sytuacji, czyli musiała się wydarzyć historia, że pani doktor pediatra przyjechała z innego województwa
Mhm.
i do tej właśnie przychodni ta dziewczynka musiała zachorować.
Czyli zupełny, zupełnie jakby no, przypadek po prostu.
Sterowany przypadek, nie?
Mhm.
Taki sterowany przypadek.
Tak.
I podobna historia wydarzyła się ze mną.
No właśnie, co się wydarzyło? Jak, jak to wyglądało, pani Renato?
Ja y, miałam stwierdzone arytmię serca i mówiłam panu, że groził mi Schrittmacher, czyli rozrusznik serca. I <clears throat> też powierzyłam swoją osobę Jezusowi z, z tym, że Tam zarzuty są, że może ja jestem przez demonów prowadzona. Jak proszę Jezusa o pomoc, to proszę zawsze Syna Marii. Jak Marię proszę, to Ma- Marię, Matkę Jezusa. Czyli to, to w tym momencie wykluczam inne istoty, prawda, duchowe.
Mhm. Rozumiem.
I taką prośbę skierowałam i tak jak żeśmy ostatnio rozmawiali, mówiłam, że u mnie jest wszystko w porządku, moje serce zaczęło prawidłowo bić. Nie, rzeczywiście miałam sześćdziesiąt uderzeń i dłuższy czas. W międzyczasie mój domowy lekarz, to jest ten mój opiekun, załatwił miejsce w sanatorium. I ja dostałam z mojej Krankenkasy przydział do tego sanatorium. Oni, po, oni patrzą, jakie schorzenia są i wybierają tam, gdzie są optymalne warunki dla tych schorzeń.
Pojechała pani? Mhm.
I pojechałam. Pojechałam dwudziestego trzeciego lutego w tym roku.
Mhm.
Byłam trzy tygodnie, czternastego marca wróciłam. Ale taką tam szkołę dostałam sportową, <laughs> że żał
<laughs> Co się działo? <laughs>
Ponieważ na trzeci dzień miałam robione też E K G, w związku z tym, że schorzenia były podane, dwudziestoczterogodzinne i podczas tego E K G stwierdzono, że wyniki są bardzo złe. Podczas, tak nie było.
Mhm.
Podczas tego E K G stwierdzono, że bardzo złe. Szum się zrobił w klinice. Natychmiast mnie do szpitala przerzucić innego, a ja się postawiłam ogonie i powiedziałam, że nie wyrażam zgody.
Krąb, krąbna pacjentka, że tak powiem.
Nie.
<laughs> Nieposłuszna.
Dlaczego? Ja jestem przekonana z moich doświadczeń życiowych, że jak jest jakieś niebezpieczeństwo dla mnie, to ja jestem informowana, o czym już mówiłam w paru filmach, nie?
Mhm.
I tutaj w tej sytuacji nie było takiej sytuacji, żeby ktoś mnie...
Czyli wiedziała pani, że nic takiego złego się nie dzieje.
Co by nie było, to się nic takiego nie wydarzy, bo nie byłam ostrzegana. Albo już czas na mnie i muszę już odejść. Taka, taka też wersja może być. No więc y, dlatego dali mi taką szkołę sportową, że pobiłam tam rekord kliniki. Pięć różnych ćwiczeń dziennie, od rana do popołudnia.
To było co robić. I się pocić.
Było co robić.
<laughs>
Dlaczego? Bo to serce było motywowane do pracy.
Mhm.
Oni tego nie powiedzieli oficjalnie, ale ja się domyśliłam, o co chodzi, nie?
Mhm.
Także rzeczywiście dali mi szkołę. I przyjechałam z powrotem do Berlina z wypisaniem. I jeszcze szef ordynator powiedział, że ja jestem przekonany, że ja panią przekonam do tego, że pani będzie chciała zrobić ten rozrusznik po wynikach.
Mhm.
Ja mówię, skąd, <laughs> zaczęłam się śmiać, skąd jest taki przekonany, nie? Nawet kazałem wydrukować kopię z tego E K G.
Mhm.
Wydrukował, dał mi do ręki i przyjechałam do mojego kardiologa.
Z tym, że u nas pracują, pracują teraz jeszcze też na pół gwizdka. Więc ja przyszłam w dzień pracy i on powiedział, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Pani serce jest w porządku. Oni się pomylili.
Czyli jeden lekarz mówi tak, drugi lekarz mówi tak. <laughs>
W tym momencie tak było. Ale ja mówię, ale ja jestem przekonana, że teraz już, że ja pewne objawy widzę, których pan nie widzi.
Mhm.
No więc robimy dwudziestoczterogodzinny E K G. I y, termin wyznaczył mi dość odległy, bo jeszcze mieli ten śmieszny taki urlop konieczny, nie? Także do, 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 dopiero z szóstego kwietnia byłam, tak, byłam odebrać sprzęt, siódmego oddałam, z tym, że poprosił mnie kardiolog, żeby notatki porobić.
Mhm. Czyli całkiem niedawno. Mhm.
Jak coś zauważę, że coś jest nie tak, to mam notatki porobić. Więc ja porobiłam je, te notatki. Po obsłudze ostatniego pacjenta u siebie w gabinecie zadzwonił do mnie po południu i mówi, niech pani opowie, co, co jest, jak się pani czuje. I ja zaczynam opowiadać, ty ma, pan ma wszystko napisane, jak ja się czuję na tych not-, w tych notatkach.
Mhm.
I on mówi, właśnie to samo wyszło na E K G.
Czyli wszystko...
Chyba już czas na Schrittmacher, na rozrusznik. I jak się pani zgadza, to ja za chwileczkę dzwonię do kliniki. Trzy minuty te-, potem miałam już miejsce w klinice załatwione. Oni nie przyjmują, nie operują, nie załatwiają, ale on stwierdził już Notfall.
Mhm.
Czyli konieczny przypadek, nie? Że już teraz dłużej czekać nie da się.
Mhm.
No więc y, musiałam się przedstawić w klinice, poza tym szczepienie, y, sprawdzenie, czy koronawirusa nie było, bo zaczął komiczny, śmieszny kaszel się pojawił, taki śmieszny, że oni podejrzewali, że ja złapałam tego koronawirusa, nie?
Mhm.
Ja mówię, że nie, to jest kłopot, y, po prostu mój, y, moje serce nie pompuje teraz prawidłowo krwi, nie? I do, tym samym nie dostarcza tej ilości tlenu i ja to czułam.
Mhm. Tlenu. Mhm.
Nie choroby, tylko właśnie to. No więc po, sp- po sprawdzeniu dziewiątego już byłam operowana.
Czyli jednak się ta operacja odbyła.
To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze nie wszystko. Leżąc na tym stole operacyjnym, tam, że troszkę przepytują, z ciekawości, tam to, to wszystko jest normalne. Ale leżąc na stole, powierzyłam się Rafał, Rafalo, Rafaelowi i poprosiłam, żeby wspomagał mojego chirurga, tego operatora. Po operacji otworzyłam oczy, a on mi dziękuje. Chirurg, operator, szef, arc, dziękuję mi za przepiękną współpracę podczas tego zabiegu.
No proszę, jaka pacjentka.
Każdy może sobie myśleć, co chce. Ja podziękowałam Rafaelowi, bo ja jego prosiłam o pomoc.
Także to jest historia druga moja.
A teraz jak się pani czuje, dobrze? Już wszystko?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ja mam sztat taki. Już nie widać.
Mhm. Mhm.
Maleńka kreseczka, znaczy ona jest długa, ale nie widać już jest w ciągu.
Ale wszystko, do, wszystko dobrze jest.
Dobrze, jest ustawiony na sześćdziesiąt uderzeń.
<laughs> Do...
sześćdziesiąt uderzeń. Problem jest taki, to znaczy nie problem. Jest taki zwyczaj kardiologiczny, że oni na noc zmniejszają do pięćdziesięciu uderzeń.
Mhm.
Nie? A, a na, w ciągu dnia, kiedy jestem zajęta, kiedy pracuję, to jest sześćdziesiąt uderzeń najczęściej, nie?
Mhm.
I jak nawet jak jest nie ma, to dąży do wyrównania. Widzi pan?
Faktycznie, no. sześćdziesiąt cztery w tej chwili.
On dąży, czy w górę, czy w dół, ale zaraz będzie go korygował, nie?
Mhm.
I to jest historia Renaty zakończona już.
Dobrze, ale jeszcze dzisiaj pani chciała opowiedzieć nam o orakelu Brygidy. Cóż to takiego?
E, widziałam to w telewizji, jak jedna z pań obsługiwała e, zainteresowanych i e, spełniała życzenia, czyli wypowiadała pewną formułkę. Ja tą formułkę, ponieważ to kilka takich y, osób przesłuchałam, bo to zaintrygowało mnie, zapisałam. Dlaczego zapisałam? Bo ja byłam, już nadmieniałam, w bardzo trudnej sytuacji życiowej do spłacenia kilka milionów euro, bez, można powiedzieć, że bez sytuacji, bez możliwości spłacenia.
Mhm.
I skorzystałam z tego orakela i zapisałam sobie tą treść, kilka już osobom przekazałam i chętnie podam tutaj też. Potem można sobie będzie odnotować, bo to jest film, więc można zatrzymać czy odpisać. Ja będę to prawdopodobnie tylko trochę czytała, nie?
Dobrze.
Bo to, to jest do zapisania.
I to jak, w jaki sposób trzeba to odczytywać? Jeden raz wystarczy, czy...
Mówić od siebie, czytając, ale siebie zagłębić w każde życzenie.
Mhm.
To nie ma być taka formułka, jak się mówi pacierz, tylko to, to ma być prośba od siebie, serdeczna prośba o pomoc do uniwersum skierowana.
Mhm.
Tego nie mogą ludzie zrozumieć i klepią.
I wtedy to nie działa.
I wtedy to nie działa. I wtedy to nie działa. To musi być, inaczej mówiąc, w samotności, w dobrej atmosferze i od siebie po prostu nawet czytając, ale myśląc o tych słowach, które się wypowiada. Czyli są moimi słowami wtedy, nie?
Mhm.
A formułka jest takie, taka. Drogie uniwersum, ja, Renata, urodzona datę wpisać, zamawiam dla mnie natychmiastową poprawę mojego zdrowia To jest szczególnie, tu radzę wymieniać te schorzenia, szczególnie zapalenia i owrzodzenia, zmiany zewnętrzne i wewnętrzne muszą zniknąć. Chodzi o to, żeby organizm odzyskał siły witalne, czyli pokonał te problemiki, które wewnątrz tam się zaczynają gromadzić.
Mhm.
I zamawiam dla mnie natychmiastowe aktywowanie moich sił leczących mnie. Oraz zamawiam dla mnie super dużą kwotę pieniędzy, także poprzez wygraną w następnych najbliższych miesiącach. Kwota ta niezbędna jest do wyjścia z opresji. Ostrzegam, nie wolno być zachłannym. To ma być rzeczywista potrzeba danego człowieka, danej istoty.
Mhm.
Nie? Natychmiast zamawiam najmniej, kwotę się wymienia bez podatku, więc różna forma może być prezent czy coś takiego, czyli, czyli netto, czyli netto, bez podatku, czyli czystą kwotę, która jest potrzebna yy, zaraz, bez podatku zaraz, także może być wygrana, tak jak pan powiedział.
Mhm. Wygrana. Mhm. Mhm.
Proszę bardzo szybko, koniecznie dostarczyć. Wiele, wiele szczęścia dla mnie, moich finansów oraz miłości, jak ktoś taką potrzebę ma. Bo są ludzie, którzy są spragnieni uczucia. Samotni mogą podać, dodać tutaj również, poza tym zamawiam wymarzoną, wymarzonego dla mnie, niezbędnym dla super pięknego, radosnego, przyjemnego i szczęśliwego życia. Dziękuję. I tutaj dziękować trzeba. Ale to jest, to jest
Ale już dziękować od siebie.
od siebie i od siebie podziękować za zrealizowanie tej prośby.
Mhm.
I czekać. Dlaczego? Nie poganiać. Dlaczego? Bo duchowy świat musi mieć czas na przygotowywanie.
Mhm.
Ja miałam problem, musiałam sprzedać spedycję i wszyscy kupcy, którzy się zgłaszali, chcieli mnie no, wykorzystać.
Mhm.
Nie zapłacić, nie doprowadzić do końca całej imprezy, wkręcić się za nic, nie? A ja miałam przecież na karku parę milionów kredytu euro do spłaty.
Mhm.
Ja musiałam na to zwrócić uwagę. Dlatego ta prośba moja była taka gorąca o tak wysoką kwotę, którą tam podałam, prawda? Tu ja jej nie pisałam do tego.
Ale, ale udało się.
Udało się. Przyszedł kupiec, mój lokator, Mój lokator, który osiem lat był, wynajmował część hali i zaproponował, że on też chce kupić.
Mhm.
I jak zaproponował, zaczął rozwijać sytuację, załatwiać pieniążki sobie i trzech banko, jeden bankowiec i trzech, i dwóch y, spedytorów razem z powinowactwem kupił.
No proszę.
No.
A inne osoby też skorzystały z tego orakela?
Y, tak, z całą pewnością tak, z tym, że ja nie mogę tutaj, nie jestem upoważniony do tego, żeby to zmieniać, nie?
Mhm.
Żeby wypowiadać czy zdradzać.
Mhm.
Nie? W każdym razie ma pan trzy przykłady.
Mhm, mhm.
Pierwszy przykład tego chłopca zadziałało, bo on miał przecież jeszcze sześć lat nosić ten hełm. A on już,
Ulżyło mu o, o wiele.
no tak, no bo przecież mózg był ochroniony.
Mhm.
Oni wstawili tam y, kość tą zastępczą i nie ma problemu, nie musiał chodzić w hełmie, ani spać, ani bab, bawić się, ani...
Mhm.
Wie, wie pan, jak to chłopcy są, chcą się też bawić i piłką.
No to dla niego ulga niesamowita.
No, no, a dla rodziców ten ojciec szalał po prostu, nie?
O, to też.
On, ona mówi, dlatego ona powiedziała, usiądź, usiądź, jak ci coś powiem, usiądź.
Mhm.
Nie? Tak się cieszyła.
Ale to co, jakaś dobra kawa i ciasto na pewno były dla pani.
My się, to znaczy, to jest dziwna przyjaźń, bo my się przyjaźnimy nie widząc się.
<laughs>
Mamy Skype'a, mamy Skype'a, obie mieszkamy w Berlinie i jesteśmy w pełni rzeczywiście sobie powierzone, w tym sensie, że uczciwe w stosunku do siebie, ale nie mamy, nie odczuwamy potrzeby się spotykać.
Aha. Mhm. Mhm. Na żywo się jeszcze pani nie spotkała z nią?
Mamy tam Skype. Nie, ja spotkałam ją, myśmy byli razem na wczasach, w kilka osób z moją wnuczką i tam ją pierwszy raz widziałam.
Mhm. Mhm.
I na mnie zwróciła, na mnie, ja zwróciłam na nią uwagę, nie?
Mhm.
No i się okazało, bo wyglądała o, o wiele bardziej młodo niż faktycznie była. Jest kilka lat starszych. O, w tym roku będzie miała osiemdziesiąt lat.
Mhm.
No, ale jest bardzo y, dobrym człowiekiem. I, i
To życzymy przy okazji wszystkiego dobrego.
ja, <laughs> ja pożyczę też.
<laughs> Dokładnie, może obejrzy.
No, nie zna języka. Nie zna, musiałabym tłumaczyć.
Aha, nie zna języka. Mhm. No ale może się, może się uda.
To jest... Tak, to było tłumaczenie z niemieckiego. Ten orakel też tłumaczeniem z niemieckiego, dlatego, no, tłumaczone.
Aha, to jest tłumaczone. Mhm. Z niemieckiego.
Dlatego no, życzę wszystkim, żeby skorzystali z tego i żeby nie byli zachłanni.
O, i to jest dobre na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania. Dziękuję pani Renato serdecznie za dzisiaj.
Proszę cię.
Państwu również dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Krzysztof Dęga. Do zobaczenia.